Siemanko widzowie, dzisiaj znowu zagramy w Blox Fruits, tak? Nabijemy ten setny level już dzisiaj. Nic nas przed tym nie <laughs> powstrzyma. Zobaczymy, jak szybko nam to się uda. Poprzedni odcinek został przerwany. Oj, został przerwany przez problemy techniczne, wiadomo. Ten już mam nadzieję. Ja z małpami walczyłem jeszcze z gorylami. Dobra, idę do goryli. Ja to jest monkey. Mam monkey czy gorylę? No właśnie, mam gorylę pokonywać z tego co widzę. Zobaczymy. Tu będą goryle, prawda? Tak, ale nie Gorilla King. Zobaczymy, czy z gorylem uda nam się pokonać wręcz. Postaramy się też przejść to bez żadnej broni. Na gołe pięści. Mam nadzieję, że uda nam się to zrobić. Mamy do pokonania jeszcze sześć goryli. Mam nadzieję, że szybko nam pójdzie nabijania poziomów. Może dziwna rozgrywka bez żadnych broni. Oj, <laughs> bez żadnej broni, ale mam nadzieję, że uda nam się to zrobić. Nabiliśmy już szósty level, szesnasty, przepraszam bardzo. Mam nadzieję, że uda nam się nabić jak najszybciej kolejny. Levele dość długo zajmują wbijanie, tym bardziej, że walczymy bez żadnej broni. Nie, Gorilla King to nie. Dobra, trzeba to zrobić. Większy damage i może będzie lepiej. piętnaście raptem damage'u. Tragedia, powiem wam, będzie bardzo ciężka. Prawie... O, to tak to się używa. Dobra, to już wszystko wiem. Co to jest? Goryla. Taka dziwna jakaś, może przez światło. Mało życia. Mhm. Mało życia. Dobra. I walczymy teraz, nam się już udaje pokonać. Tą jedną jeszcze. Trzeba poczekać, aż się zdrowie zregeneruje. Dobra, z dwoma nie będę walczył. O, nie trafiłem, nie trafiłem, nie trafiłem. Nie, żeby kolejnie zaatakowała. Bo nie damy radę z dwoma, z jednym powinniśmy dać radę. Jeszcze levela następnego przez tą gorylę pewnie nie będzie. Dopiero pokonamy następny. O, jest level, dobra. Dwa w obronę i dwa w damage. A, jeden, <laughs> dwa w jak stoję. Nie trafiłem. Fajnie. Już szesnaście, czternaście damage, już naprawdę nie jest źle. Bo też to fajnie zaczyna wyglądać, ten nasz damage. O właśnie, kolejne levele. Więc trzy w tą i więcej mam, dobra. Tak, poszedł, dobra. Pewnie nam każe pójść, no właśnie, kolejne zadanie. Ja bym znowu jeszcze wziął zadanie z gorylami. Bo przypominam, walczymy samymi pięściami, tak? Zobaczymy, jak nam się szybko to uda zrobić. Trzeba wejść tam na górę do niego. Albo muszkietami, zobaczymy. Może później zmienimy.
Goryla jeszcze. Potwierdź. W ogóle to pójdę zobaczyć, jak, ile ten król goryli ma, jaki który ma poziom. Jestem w sumie bardzo ciekaw tego, czy na którym poziomie on jest. Jak te goryle same są w sobie na szesnastym, dwudziestym są, to król goryli jest na którym? dwudziesty piąty nara. <laughs> Mam nadzieję, że to nie będzie szedł za nami, dobra. Bez tragedii. Myślę, że zrobimy to osiem goryli, pokonamy króla goryli. Myślę, że nam się to uda. Dobra. Jak najszybciej pokonać. Myślę, że te osiem małp nie będzie dla nas większym problemem. O, dobra, <laughs> wrócił. Wtrafiłem go do wody. Śmiesznie to wyglądało. Dobra. Ja mam czternaście, nie czternaście, prawda? Dobrze mówię. Jeszcze no, trochę zdrowie nie podregeneruje się. Nie trafiłem, świetnie. Tak, oni po czternaście. Dobra, udało się. Jeszcze cztery. Zobaczymy, czy się uda. Mam za mało zdrowia. Za szybko na nich się rzucam. Dobra, żeby nie zginąć. Nie wolno zginąć, nie wolno. Nie trafiłem jeszcze, super, świetnie. Dobra, myślę, że już go dam radę pokonać w tym momencie. Na króla goryli nie wiem, czy naprawdę nie będzie trzeba jednak użyć tej broni, ale postaram się cały czas z samymi pięściami. Opanowanie. Aha, walka wręcz. O, zaraz następny poziom walki wręcz. Będzie, to już naprawdę będzie całkiem nieźle. Fajnie to już będzie wyglądało, walka wręcz. Im więcej się pokona przeciwników, tym wiadomo lepiej. Już osiemnasty, tak? To tak naprawdę jeszcze chwilę i nie trafią nas świetnie. Jak na początku nie trafią, to jest problem później. Jednak sporo damage mi zadają. Patrzę na to. Dobra. O, dobra. Dobra. Będzie już nieźle. Teraz mi się uda? Dobrze. Tak właśnie cały czas powinno wyglądać nasz pierwszy atak. Jeszcze ostatnie zadanie wykonane i myślę, że podejmiemy już zadanie na króla goryli. Może być za wcześnie. Trzy i o, myślę, że za wcześnie, ale trzeba spróbować, może się nam uda. Dobra, używać umiejętności to jest piękna sprawa w tej umiejętności w tej grze. Podczas przerzucania się szkoda, że mam tak mało tej energii. Ja nie wiem, z czego ona wynika jej levelowanie. Hmm, fajnie. Dobra, dostaniemy się. Oj. O. Mhm, dobra. Coś mi nie idzie, dostanie się tam jednak.
Dobra. Uff, dobrze. Dobra. Król i goryl. Dobra. No i dawać. dziewięć tysięcy levelu za niego dostaniemy. dziewięć tysięcy expa. No, to jest naprawdę dużo. Myślę, że dwudziesty piąty poziom osiągniemy dzisiaj. Na pewno. Myślę, że będzie jeszcze następny odcinek. Będzie też nagrany. Myślę, że w czterech odcinkach powinniśmy się zmieścić. Dobra. Myślałem, że nie trafiłem. Co? Dobra, ucieczka. Dobra, ogarniemy to. Regeneruje sobie zdrowie? Nie. To super. Mi się wydaje, że przynajmniej że nie. Dobra. He. Dobra, ucieczka. <laughs> Oj, oj. Dobra, dobra. Wszystko opanowane, opanowane. Trzy takie podjazdy, myślę, że nie będzie źle. Nie będzie tragedii. Ile H P tam został? Dlaczego cały czas mnie gdzie indziej atakuje? Wnosi mnie gdzie indziej. Jest prostownik. Aha, bo ta małpka tam stoi. Dobra, dobra, no ogarniemy, damy radę. Dobra. Dobra. Połowa H P już nie ma połowy H P. Jest naprawdę nie... Co on robi, ale podoba mi się to. Dobra, dobra. Powoli, powoli, ale damy radę, mam nadzieję. Dobra, nie podchodzimy teraz. Dostałem! Przypadkowo dostałem, za blisko podeszłem. Nie chciałem, tak. Dobra, dobra, dobra. Uciekaj! Ła! Coś, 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 coś nie idzie. Dobra, jednak nie wolno tu podejść, no, za wszelką cenę. Dobra, dobra. Dobra, dobra, będzie zaraz atak jego specjalny, pewnie. Myślę, że po tym ataku jego już zaatakujemy go na poważnie. Dobra, dobra, dobra. Jednak jeszcze nie, jeszcze jednak nie. Dobra, dobra, żartowałem. Goryla jeszcze raz pewnie będzie trzeba go zaatakować. Ucieczka, kręci się czas koło niego. Ale on jest spoko do zrobienia dziewięć tysięcy expa, to jest naprawdę dużo. Uuu, hu, hu, hu. Dobra, dobra, jeszcze trochę i damy radę. Nie trafiłem jeszcze, dobrze mi nie złapał ten swój atak potworny. Dobra, atak. I atakujemy go.
Jest! dwudziesty piąty level. Ja cię. Udało się, ale powiem wam, bez tej broni to jest tragedia. Ale myślę, że damy radę przejść całą tą grę bez broni. Myślę, że na dzisiaj zakończymy kontynuację. Zobaczycie w następnym odcinku. Pamiętajcie o zostawieniu suba oraz lajka. Dziękuję bardzo i cześć.